Hej, witajcie Seversi, witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym streamie z Make a Good Mega Man Level trzy Contest trzy najlepszy trzy. Cześć Shinji, cześć Sylwio, cześć Luna, cześć Z M V, cześć Lady Demolatron, cześć Samuraju, cześć Sebastianie, cześć Briki, cześć Zelo, witam serdecznie, cześć Oksaj, cześć Lady Demolatron, cześć X Lucis X, <laughs> cześciaki, cześciaki. <laughs> um, Cześć Marcin, cześć Sylwio, e, Sylwio już ten, nie, raz, dobra, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. Hmm, okej. Czy jeszcze kogoś? Cześć kapitanie. <laughs> Da, dzisiejszy stream jest z degustacji, cześć Karka, z degustacji Pepsi Twist, bo e, ci, którzy... <laughs> um, ci, którzy oglądają może te streamy trochę dłużej, wiedzą, że moim ulubionym napojem ever jest e, this shit. Pepsi Twist. I to jest coś, czego się nie da kupić zasadniczo w sklepach, ale ja stwierdziłem, że ja to, to pierdolę i ja to kupię po prostu. Cześć Placek. W, e, witam. E, cześć Matkipek, również witam. E, więc czy robi też twist elitą pod... Zobaczymy. Mm, jest, jest zapach. Jest. Literalnie byłem tak wściekły, że nie ma tej Pepsi w sprzedaży, że wychciałem ją w istnienie. Taste test. Yes! Mm. Mm. It's so good. Mm. Holy fuck, nawet ja, ja nie chcę tego pić zanadto, bo to jest tak dobre, że aż mi szkoda tego wypić na raz. Holy fuck! Jest! Jest! Jest dokładnie taki, jaki sobie zapamiętałem. Mm. Holy fuck, jaki banger. Ale banger. Ale absolutny ban ale banger. Nie mogę, nie wytrzymam. <laughs> Ej, Skiddy! Witam. Marcin się nie pyta, zamówiłem. Tak! <laughs> Zakupiłem sobie na Allegro dwadzieścia cztery puszki. <laughs> Będę, że mi jedno zaj... Okej, jasne. Więc mam e, jedną, jedną, e, ten przydział mam. Jedna puszeczka dziennie. Dla, dla smaku. Czy będzie Final Symfonia <laughs> Twist picie? Yes! Y, ja będę, będę się ten, będę się ze wszystkimi dzielił szczęściem. <laughs> A tymczasem jeśli masz ma, maszynę Soda Stream, możesz zrobić własną Pepsi, ale nie Twist! <laughs> W tym sęk! O to chodzi! Pycha, kurwa.
Ja pierdolę. To, to nie jest sprzedawane w Polsce, by the way. Nie, może, nie może być dobrych rzeczy. A to ci dopiero plot twist. Holy fuck. Może mi teraz wykręcać jelita, jak tylko chcę. I don't fucking care. Mm. E, Megaman, Megaman, Megaman. Mag, magmml trzy, tak. Mm. Yes. <laughs> Gdzie żeśmy byli ostatnio? Tu? <laughs> Niestety chyba tak. Ile? <laughs> Ile y, ziarenek? Dziś był jakiś większy bugfix, bugfixowy update. Ale... Ta, to chyba po streamie zrobimy, zwłaszcza że tu nie... nie... Czy, czy ten update eliminuje ten etap zamkowy? Jeżeli tak, to ściągam od razu. Eee... Nie, nie, stwierdziłem, że nie będę na razie wydawał tych kapsli. Eee, potem sobie wydamy, jak będę miał więcej do wydania. Um, e, pomocy. Nie umiem. Nie! Nie! Wait. A, dobra. <laughs> Przez chwilę, przez chwilę mi się pojebało. Jak mam wyjść z menu? Eee, kwasek cytrynowy. Właśnie. Trzeba... Trzeba zobaczyć, czy jest jakaś złota formuła. E! Tu się można śliz śliznąć. Sowik naprawdę już traci sanity. Nie da się stracić czegoś, czego się nie ma. Przede wszystkim. <laughs> Umówmy się. Ale ten discharge chyba był okej. Ta, ten dis discharge to był chyba okej poziom. Dobra. Cześć, Itsuru! Zdrówko. Nie wiem czyje, nie wiem czemu, ale zdrówko. So fucking good, man. So fucking good. The Return of Veteran Z by the Megafan dziewiętnaście X X. Zobaczmy, z czym to się je. Nie ma tu żadnych tokenów. Jest skipa, skipa. Rozumiem. Od tego zaczynamy, od tego <laughs> wychodzimy. <laughs> um, Okej. Commando Man. Jak się z nim walczyło? E, nie tak, ewidentnie. E! To nie był... O, to nie jest trudny boss. Bardzo prosty pattern ma. Okej, już, już sobie przypomniałem wszystko. It's fine. Czyżby boss rush poziom? E, zobaczymy. O.
Nie wiem, czy próbuję tak usilnie busterem, ale jest to w jakiś sposób satysfakcjonujące, you know? Może to udało się. Czemu masz tysiąc piętnaście śrubek? Bo jestem kurwa bogaty. Cash money! O to chodzi. Byłem nad morzem, Briki pisze, nawet przez kilkanaście minut falę tankowałem. No i super, no i fajnie, oprócz tego, że kolana pieką, ale tankowanie fal to zawsze fun. Przynajmniej ja lubię tankować fale. Boss rush poziom ewidentnie nie. Ewidentnie jest to boss rush poziom. Jest to poziom. To po prostu jest to poziom. Jezu, ja się boję, że to będzie jakiś perfidnie długi poziom i dlatego jest skipa skipa. Sobie to wszystko, ja jestem tankiem! Jezu, ile razy jeszcze zobaczymy wielkie oko kolega jako mini-bossa? Grant us eyes! Grant us eyes! Czy to jest e, po prostu jakiś mało subtelny Bloodborne reference? Bloodborne P C port? Cut my life into pieces? No Bloodborne P C port? E, kurwa, wyłącz połączone bronie, co to ma być? Halo? Inhales. <laughs> Ej, skąd ta muza była? No idea. Ktoś ma jukebox, jukebox Susi. Bloodbornium. Eee, ja nie byłem dzisiaj nad morzem. In fact, ja nie będę nad morzem. <laughs> Dawno już nie byłem nad morzem w sumie. O Jezu, co to jest? Jestem codziennie nad morzem. Ale okej, w, w tym sensie to też będę nad morzem, I guess. O Jezu, dobra, fuck it. Ja tankuję. <laughs> A, Elden Ring. Ej, b, b, b. Dosłownie. Ja się raz jeden w życiu tak porządnie spaliłem, to było na, na rybach. <laughs> God fucking damn it. Eldenusi.
Hop, hop. Hop. Jaki... Okej, wiecie co? O, nie sięgam. Ciekawe, czy to się da zniszczyć tym Thunderbeamem. Da się. Eee! No to był mój plan od początku, guys! To był, to był taki był plan. Przysięgam. <laughs> Wahoo! Zakaz słońca. Y. Znaczy generalnie słońce powinno dostać zakaz bycia, I don't know. Już tylko dwa tygodnie. Co to za liści? Co ja się boję tych liści? A nie, to jest tylko element tła. Okej. Honestly boję się. Rzucę sobie tanka. Mm. Mm. <laughs> Oh, I missed you so. O mój Boże. Nie! Ech. To zrobił Sonic Boom. Ta. Wy, wybumbiłem wasz Sonic układ. Łap się rączki. Dzięki. <laughs> E, da się to zrobić w miarę sensownie, okej. Dobra, kolegi da się szybciej pozbyć w ten sposób. Ech, nie zdążę. To jest głupie, że na to tyle trzeba czekać. Cześć, Shin! Cześć, Big Man Mickelson! Zdrowie, zdrówko! Mm. Kurwa, jakie to jest dobre, ja pierdolę! So fucking good! Nic, żadnego smaku nie straciło. Ja pierdolę, to jest dokładnie to, co piłem te, nie wiem, sześć lat temu <laughs> ostatnio?
Będzie coś w tym stylu. Czy próbowałeś jakoś... Zapo- Dobrze, ja wszystkim zachowam puchę. Wszyscy będą mogli zasmakować pus... pu puszki. Ta ja bym mógł, ja mogę iść w spanko po wypiciu Pepsi Twist. Nie no kurwa, to jest... Pyszne to jest. <laughs> Okej, udało się. To jest tak skurwiałe, że tutaj nie ma checkpointów. Do przodu, do przodu. Hej, pasterze, do przodu, do cud! Okej. Udało się, udało się, udało się, cud się stał. Nie ma checkpointa dalej. What the fuck do you mean by that? Jezu, jaki platforming. Specjalny. E, wait. Um. E. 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 Um. E. Mm. To chyba na dół. Ty faktycznie. <laughs> E. Ej. Ej. Nie, ja nie ufam. Ja, wiecie co, ja nie ufam twórcom tych etapów. <laughs> Chociaż Bogiem a prawdą to nie jest jakiś etap, który jest rażąco zły. Jedyne, co jest z nim rażąco złe, to jest rozmiejscowienie checkpointów, mam wrażenie. Poza tym to jest, mam wrażenie, bardzo taki whatever poziom w miarę normalny. Skoń- Zrób Shinji tak jak ja, napierdalaj kolejny build w Elden Ringa, become ungovernable. Nie mów tak, bo znowu to zrobi. Yes! Let him do it! No, uroczą VTuber dziewczynkę, którą mogę naprawić. Czy to jest VTuber Legend, czy coś innego jeszcze? A, kurwa, Needy Streamer, right. Jest coś takiego, zapomniałem już prawie, że istnieje coś takiego.
Jaki streamer? Needy Streamer. Jest taka gra. Needy Streamer Overdose? Czy Overload? Czy... To gra miała chyba kilka nazw, actually. A raczej jakieś dwie różne. Can we fix her? Needy Streamer Overload, Needy Girl Overdose, okej. Czyli ja oczywiście zmiksowałem obydwie. Świetnie. O czym to? Potrze- <laughs> Potrzebujący strumieniarz. Actually... <laughs> Ja tylko widziałem śmieszne klipy, nie do końca też wiem, o czym dokładnie jest ta gra. Also she plays games. Jest spoiler. Jasne. No, z, z, jak to chyba z takimi grami bywa, to jest najlepsze doświadczenie na ślepo. <laughs> Niby horror gra. Yy, trzym się, Shin. Do, do później. <laughs> A wait. Um. Co się stało? Yy, Okej, to... Yy, generalnie rzecz biorąc, u mnie jest wszystko okej, bo mi żadne klatki nie spadły, nic. To Twitch odpierdala manianę, bo kurwa Twitch mi cenzuruje, chuj, nie, nie zabronicie mi! Na, na, na. Czym, że byłby Sewalion? Ale to już nie jest Sewalion, haha! Czy postawisz tę puszkę obok? <laughs> Zbuduję! Ty! Życie ogarnięte. I'm so glad for you. Nic, tylko tak trzymać. Eee! Dobra, idę stąd. Mam kluczyk, mam wyjebane. I będę musiał tu wracać.